A jo, bo tutaj możemy. Okej, dobra. Czekaj pan, masz kawę, ty masz kawę, ty musisz czekać. Czekaj na burgera. Masz burgera. Fuck, zagrzeje mi się zaraz burger. Masz burgera, masz kawę, nie denerwuj się. Grażyna, nie denerwuj się. Oj, fuck, nie, parówka mi się przypaliła. Cześć, siemaneczko! Z tej strony Dawidosss i dzisiaj będziemy grać chyba w McDonald's. Bo tutaj robimy burgery, e, cheeseburgery, e, jalapeno. Dobra, nie, robimy jakieś tam, nie wiem, e, jedzonko dla ludzi, c- którzy nam płacą. I no, no gramy. <laughs> E, co chciałem też powiedzieć? Szkoda, że nie robi się tutaj gofrów. Albo w innych etapach się robi gofry. Nie wiem, ale trochę grałem w tą grę. Tutaj zrobię o. I trochę podkręcę, bo cicho. Ale w sumie nie wiem. Żeby nie było, zaczniemy od pierwszego. Dobra, dobra, mamy hajs. Okej, już burgera damy. O. Ej, dzień dobry, dzień dobry, poproszę e, burgera z samym mięsem, a tutaj kawkę. Proszę kawkę. Dziękuję, zysk. Masz burgera. Pa, pan trochę ma trochę zeza. Już dajemy, nie obrażamy klientów oczywiście. To jest zabronione. No, nie obrażamy klienta. Pro, proszę czekać, proszę czekać. Bo dopiero robię e, cheeseburgery. No. Co pan taki zdenerwowany? Zgłaszam e, niezadowolony klient. A, proszę kawka. I proszę, no. Burger. Burger. Czekaj. Czekaj, kobito, kobito. Czekaj.
Dobra, teraz pani mogę dać. Proszę. O! Znowu ten sam klient. O Boże. Robimy dla tego samego klienta z zezem. Proszę, burger dla ciebie. Będę pracował w Żabce. No, w K F C albo w Maku, bo będę najszybciej robił. Jakiś tam, nie wiem. O Jezu, ale mam zapchany nos. O. My goodness. Dobra. Lecim. Mogę ulep... Nie. Jeszcze dziewięć zyla mi potrzeba. Czekajcie. <clears throat> O! O! Mogę zapłacić? Tutaj już mam od klienta. Już pokazuję. Tutaj. O! Płacę. E, nic nie przyszło. Cztery e, te diaksy przyszły. Jezu, za dużo Minecrafta, wiem. Dawid, zacznij w coś innego grać. Gram w McDonald's. No nie ma klientów. O, o, akurat pan przyszedł, akurat. O, teraz kawka? Okej, dobra. Ile ty masz tak w ogóle lat, typie? Chcesz coś? Burgera? Proszę, burger. Dawaj hajs. Dziękuję. No nie dawaj, tylko poproszę. No. No, halo. O. Burger i kawka. Znowu ten sam typ. Wow. Tutaj szybko. Kawka? Niech będzie dla ciebie kawka. Nie ma za co. Burger? No to masz burgera. Dzięki. Mam S. Esia, esia. Masz burgera, masz kawę. Okej. Wszystko na styk idzie. Na styk. Jezu, ja będę miał order, że najszybciej robię burgery i kawę. Tak w ogóle to jest jakiś medal za szybko, e, szybko robienie burgerów albo hot dogów w Żabce? Nie wiem. Masz kawę, typie, i ty. Dziękuję. Zysk. Nice. sto trzydzieści. Tutaj sześćdziesiąt jeden. Okej, dobra. Stać nas. Na tamto, tamto coś. Dobra.
Co to jest? A to jest do... O ja! Oh my god! Oh my goodness! Okej, trzeci poziom, który jeszcze nie grałem. O, będzie trudno pewnie. Dobra. Szybko rozgrzewka przed pracą. Czeka paniusiu? Czeka, czeka pani? Proszę, burger. Nice. Zapomniałem, o Boże, zapomniałem zrobić burgera. Czeka pan. Kawa? Proszę, dla ciebie kawa. Czekaj, czekaj. Nie denerwuj się, typie. Masz burgera? Masz. Musisz czekać jak w maku. Ja czekałem max dwadzieścia dwie lub dwadzieścia minut na burgera. No, nie burgera, co ja gadam już. Tutaj już skracam zmysły przez nich. E, spokojnie, już daję te burgery. O Boże. O shit. O shit. Mamy problem. Houston, mamy problem. Ale dzisiaj mam dużo energii. Tylko mam zapchany nos. <clears throat> O Boże. Czekaj, czekaj. Wyglądasz podobnie jak... Trochę ja. Masz go. O, to znowu ten zezem. Wow. No Jezu, ile ty kawy pijesz, kobieto. Ty pójdziesz? Nie, będziesz miała duży pęcherz. No, a mama ostrzegała. Ej, co tak mało hajsu? Nie no. Pani, proszę się nie denerwować. O dobra, są trzy gwiazdki. Chojia. Trochę się przestraszyłem, ale wszystko mam pod kontrolą. Następna. Let's play. Mogę talerze kupić? Nowe talerze. Nie stać mnie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Okej. Let's play.
Ajajaj, na nic mnie nie stać. Na razie. Dobra, szybko, rozgrzewka. Okej, już nas stać. Będziemy hot dogi robić. Yo! Yo! Dawaj hot doga. Dobra. Okej, mamy parówkę. Tutaj już mamy hot doga. Ale pani... Niech pani mi nie przeszkadza, bo ja tutaj robię te burgery też. I kawę. Gdzie? A, tu. Dobra, okej. Dobra. Pani szefowo, ja wszystko mam w, w małym rękawie. Ma pani hot doga. Szybko. Szybko tutaj. Dobra, hot dog i kawa. Okej, rozumiem. Ja wszystko rozumiem. Aha. Dobra, już daję tutaj ci. Proszę bardzo. O Jezu, aż mi się parówka tutaj jest zagrzała. Ej, co mi się stało? A, bo tutaj mam śmietnik też. Okej, dobra. Warto zapamiętać ten śmietnik. Dobra. Dobra, dobra. Mamy... O nie, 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 parówka mi się grzeje, dobra. Dobra, dobrze jest, dobrze jest. O ja. Chce pan kawę? Okej, dobra, nie ma sprawy. Nie ma sprawy. Może ktoś chce hot doga, nie? Dobra. I szybko tu. Hot dog. Ej, nie, burger, okej. Niech będzie burger. Dobra. Tak w ogóle to jak tam u was? Przyjdźcie dzisiaj e, do Mac Car... E, nie, Mac Dawidosss. O, Mac Dawidosss. My, ja mam wszystko obcykane tutaj. Masz pan hot doga. Nie ma za co. Burger już się robi. Burger dla ładnej pani. O, tutaj też się... A, no. Awans dostałem? Dostałem. Tutaj też e, oceniamy po wyglądzie. <laughs> Nie, no nie, to źle zabrzmiało, przepraszam. <laughs> Dobra. Nie, e, mówimy kulturalnie. No, e, w moim maku. Nie, ja muszę inaczej to nazwać. Restauracja Dawidosss. Ta. To będzie restauracja Dawidosss. E, wszystko fajnie, fajnie, super jest.
I like Pringles. Yeah, I like Pringles. Siebie. Ile to już nagrywałem? jedenaście minut. Dobra, robimy piątą. Znaczy piątą, Boże. Nie piątą. Tylko... No. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Szybko. Wszystko na czas robimy. Jezu, jak ja mam włosy. Ale to nie teraz. Muszę jakoś tak zrobić, żeby nikomu nie wpadły e, mój włos. O nie, dwa burgery. A jo, bo tutaj możemy. Okej, dobra. Czekaj pan, masz kawę, ty masz kawę, ty musisz czekać. Czekaj na burgera. Masz burgera. Fuck, zagrzeje mi się zaraz burger. Masz burgera, masz kawę, nie denerwuj się. Grażyna, nie denerwuj się. O, bo... Oj, fuck, nie, parówka mi się przypaliła. No nie mam czasu, masz śmietnik. Dobra. Jezu, co ta Grażyna zrobiła z moją parówką? Masz burgera. Dobra, dobra. Bez... Czekaj pani, już robię, proszę. Jezu, mam cztery ręce. Boże, czekaj. O Boże, mogę tu... Nie, co mam z tym kotletem zrobić? Nie. O Jezu. Szybko tu. Nie, bo szybko. Nie, szybko tu. Szybko tu. No i mi się spalił. No, wszystko twoja wina. Jezu, co to za klient wredny. Nie chcesz burgera? Masz hot doga, a ty kawę. Boże, jak można w tych czasach nie jeść burgera? Oh fuck. Oh fuck, man. Nie, nie. Czemu tutaj nie mogę dać? Burgery mi się spaliły. No. A, szybko. Zapomniałem, sorry. Nie dziękuję. Ja nie mogę. Trzy gwiazdki, trzy spalone kotlety. Lub nie wiem ile. O co tu chodzi? O co? Pani szefowo, nic nie spaliłem, o co pani chodzi? Czekamy pięćdziesiąt sześć sekund. Okej. Ja mam czas, no nie? No to se pogadamy o życiu. Jak tam u was leci? Hmm? Dobrze? No to dobrze. U mnie też dobrze. Boże, ten zapchany nos. Tutaj e, ładne widoki też mam na budynki. O! Nie wiem, po co pokazuję, dobra.
No. W sumie nie wiem, czy dzisiaj wrzucić, czy jutro. Chyba jutro, bo dzisiaj wrzuciłem e, fish, e, dziesięć e, minutes i ryba. Emotka ryba. No. Mam nadzieję, że będzie ileś tam tysięcy wyświetleń jak e, na jednym takim, no. Taki jeden facet też taki filmik wrzucił i miał, e, nie wiem, trzy tysiące. Nie, jeden milion, o. A ileś tam tysięcy łapek. Chcę kupić. Ja. To też chcę kupić. Nie stać mnie. Ale ja jestem bogaczem. Ja mam dziesięć złotych w kieszeni. To już jest bogactwo. Ile? tysiąc osiemset? Czy was połąbało? Jak tak można? To jest rozbój w biały dzień. Ale... Co jest? I zapomniałem, co miałem powiedzieć. Cztery minuty za długo. Kupuję. To jest telewizor, czy co to jest? Co? To jest telewizor? Co to jest? Halo. Szósty level. Robi wrażenie. Dobra. Ja kończę, jak chcecie e, taki odcinek, co ja gotuję i e, przepalam burger. E, znaczy ja nie przepalam burgerów ani nic. Tylko e, przychodź do mojej restauracji albo cię zastrzelę. <laughs> Przychodź, przychodź. I daj suba i łapkę w górę. Ja żegnam. Pa, pa. I super.